Bierzemy dziś pod lupę R O I na Koh Samui, bo niektóre informacje w internecie podają, że wynosi ono dwadzieścia osiem procent. Co prawda nie ma też informacji, czy to jest netto, czy brutto, ale każdy z nas, przedsiębiorca, wie dobrze o tym, że aby uzyskać dochód, należy od przychodu odjąć koszty. No to chodźcie, liczymy, bierzemy się za matematykę i fakty. Dobrze, weźmy teraz pod rozwagę willę, która ma sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, jest położona w pięknym miejscu na Koh Samui, ma sea view, będzie kosztowała dwadzieścia trzy miliony w zakupie, dwadzieścia trzy miliony batów, a jedna noc w tej willi będzie kosztowała średnio około czterdzieści tysięcy batów. Taka cena, dlatego że w tym okresie świątecznym będziemy mieli wyższe ceny, ale jak spojrzycie na Bookingu na przykład i zejdziecie sobie tam, gdzie są daty, spojrzycie na kolejne miesiące, to już w kwietniu ta, ta, ta cena robi nam się dużo niższa. Liczymy, że obłożenie będzie wynosiło dwieście dni w roku. No i liczymy, czterdzieści tysięcy batów razy dwieście dni daje nam osiem milionów batów przychodu co roku. Ale jeszcze mamy oczywiście koszty i one są bardzo wysokie, bo nawet same podatki przy prowadzonej działalności to jest dwadzieścia procent podatku dochodowego C I T. Jeśli jesteś osobą prywatną, która prowadzi taki wynajem, to będziesz płacić jeszcze więcej, ponieważ dosięgnie Cię podatek rzędu trzydziestu pięciu procent. On jest progresywny, więc jak sobie to przekalkulujemy, to wyjdzie około trzydzieści procent. Dalej, dwadzieścia procent kosztuje zarządzanie przez firmę wynajmującą, która będzie opiekowała się Twoją willą. No i teraz zobaczcie, przy samym podatku od dochodu, przy zarządzaniu mamy już czterdzieści procent kosztów. No to lecimy dalej z tymi kosztami. Pozostałe koszty to prąd, woda, księgowa, podatek V A T siedem procent, który też trzeba będzie odprowadzić przy działalności. Mamy jeszcze czyszczenie basenu, mamy jakieś awarie ewentualne, porządkowanie ogrodu, a więc to wszystko nam da około pięćdziesiąt procent kosztów z naszego przychodu. Zatem jak sobie obliczymy koszty, to wychodzi nam na to, że będziemy musieli zapłacić cztery miliony batów do tych różnych instytucji, które wymieniłam przed chwileczką. Zatem jeśli cztery miliony podzielimy przez dwadzieścia trzy miliony, to otrzymamy siedemnaście procent, a nie dwadzieścia osiem procent.